Byłeś kiedyś nad Bałtykiem, no i żałowałeś, że w ogóle przyjechałeś. Zimno, wiatr wieje, leje deszcz, a ty zastanawiasz się, po co wydajesz te wszystkie pieniądze. No przecież mogłeś jechać za granicę. Znasz to? No to teraz wyobraź sobie, że rok wcześniej rezerwujesz właśnie taki wyjazd nad polskie morze w ciemno. Powiedzmy, nie wiem, niech to będzie dziesiątego sierpnia. Nie patrzysz na pogodę, nie sprawdzasz, no nic. No i w osiem na dziesięć przypadków będzie to co? Katastrofa, no będzie tragedia. Tak właśnie robi większość raczkujących, początkujących przedsiębiorców. Planują biznes w ciemno, no i modlą się, żeby im się po prostu udało. No i tyle. Ale jeśli czekasz, obserwujesz prognozę, nie wiem, dopasowujesz się do warunków atmosferycznych, czyli czekasz po prostu z tym wyjazdem, które te warunki, wiadomo, w Polsce są, no, mówiąc szczerze, no, zmienne, masz dużo większą szansę na słońce i na super wypad. W biznesie to oznacza, no, śledzenie rynków, trendów, decyzji, nie wiem, konkurencji, a potem uderzenie w odpowiednim momencie. To jest różnica między czym? Myśleniem, a brakiem myślenia. Bałtyk bywa kapryśny, ale potrafi dać najpiękniejsze chwile, jeśli wiesz, kiedy oczywiście jechać. Tak samo biznes. Nie idź w ciemno, obserwuj, wybierz swój moment i wtedy tak naprawdę i dopiero wtedy atakuj, bo inaczej to gra jak w rosyjską ruletkę, a to bez sensu, naprawdę, uwierz, to bez sensu.